Dziewczyny, pytanie czy wyzwanie pierwsze?
Pytanie.
Pytanie.
No pytanie, pytanie już dziewczyny. Jaki jest najlepszy kanał na świecie?
Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Fiki, miki, Agatki i Moniki.
Tak jest, witamy was dzisiaj w odcinku Pytanie czy wyzwanie.
Aga, pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
No to przejdź się po tym korzeniu.
A jak się zwalę?
No to niezaliczone.
No, tylko Agatka uważa, bo ślisko jest teraz, troszkę popadało, jest ciężko.
O nie.
Czy można troszkę Agacie pomóc?
Można lekko pomagać, można lekko pomagać.
Tak, na przykład wziąć za rękę i to już będzie...
Na przykład.
Ło.
Czy przejdzie do samego końca?
Przejdę.
No, dobra. Słuchaj, Agatka, bardzo dobrze rozpoczęłaś nasz dzisiejszy odcinek.
I wii, wow! Ale mega!
Brawo, zaliczone.
Super.
Mamunia, teraz ja mam dla mamuni. Mamunia, pytanie czy wyzwanie?
Ojejku. O, hehehe. To może wyzwanie.
Zastanawia się. Może wyzwanie. Trzeba stanąć na tą ławkę i zaśpiewać głośne o Sole Mio. Cały publiki tutaj.
Zwariowałeś chyba. A można zmienić na pytanie?
No a co ty? Absolutnie, nie ma takich rzeczy. Trzeba wykonywać zadania.
No to ludzie są.
<laughs> Agatka, co ty na to?
Tak, to będzie fajne.
<laughs> Monika, jesteś za, żeby mama to wykonała?
No oczywiście czekam na występ.
Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki.
Mam nadzieję, że nie ma tu żadnych łowców talentów, żeby mnie potem nie wzięli do...
Proszę bardzo. Mama na scenę. Dobra, jakoś się wgramoliła.
Wow. O sole mio!
<laughs>
Jak głośno, ja myślałam, że ona tylko powie, a to mama się...
Co myślisz o występie mamy?
No spoko, fajne. Brawo, brawo.
No, punkcik zaliczony, brawa, brawa.
Dziękuję bardzo.
Dziewczyny, dziewczyny, ja już mam następne zadanie, tym razem dla Moniki. Pytanie czy wyzwanie, Monika?
Wyzwanie niech będzie.
Wyzwanie. No to dobra, chodźmy w inne miejsce troszeczkę, bo zauważyłem, tam dalej jest coś fajnego. Monika, zobacz, ten śmietnik wygląda troszkę jak taki ufoludek z otwartą buzią. Twoim zadaniem jest porozumienie się z tym ufoludkiem. Pogadaj trochę z nim.
Jezu, myślałam, że będę musiała do niego wejść.
Nie, na szczęście nie. Chociaż taki na początku miałem pomysł. Musisz tam zapytać, jak się nazywa, skąd jest, z jakiej planety.
Siema, jak się nazywasz?
Jestem zielony stwór, nie słyszę cię. Musisz głośniej mówić i bliżej, bliżej.
A czemu jesteś zielony?
No, bo wszystkie ufoludki są zielone.
No faktycznie, a skąd jesteś?
Z Marsa.
Uuu, z Marsa. A tam jest chyba ciepło, co nie?
Bardzo zimno, ale dla ciebie jest dobrze, bo zdobyłaś punkt.
Dzięki! Żółwik.
<laughs> Żółwik jeszcze, dobre, dobre. Na razie.
Słuchajcie, tak ktoś by z boku popatrzył, to by było takie dosyć zabawne, nie?
<laughs>
<laughs> Rozmawia się tak z koszem na śmiecie.
Dziewczyny, okazuje się, że dzisiaj jestem pomysłowym Dobromirem.
Bardzo pomysłowo.
Bardzo pomysłowym, bo wpadłem znowu na kolejny pomysł. Tym razem dla Agatki. Agatka, pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Wyzwanie.
Wszyscy dzisiaj chcą wyzwania.
Na to liczyłem, na to liczyłem. Zobaczcie, tutaj w lecie jest taki basenik. Teraz jest on suchy oczywiście, a Agatki zadanie polega na tym, żeby w nim popływać na sucho i przepłynąć z jednego końca aż tam na sam
Żeby w nim popływać.
Jak ja mam to zrobić?
koniec. No jak? Po prostu stylem dowolnym. Trzeba na początku wskoczyć do basenu. Będziemy kibicować oczywiście. Uwaga, Agatka wskakuje.
I płynie, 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 zobaczcie. Bardzo dobrze. Już zostało, uważaj, bo tu ślisko może być. Tylko, dobra, dopłynie do końca czy nie? Dopłynie, dopłynie. Jest! Super!
Dopłynęłam.
No, zadanie zaliczone, super, Agatka.
Za jednym oddechem.
Za jednym oddechem, słuchajcie, dalibyście radę za jednym oddechem przepłynąć cały basen? Agatka potrafiła. Oho, widzę, że się namawiają na mnie. Widzę, że już coś tam między sobą. I co?
Tata, pytanie czy wyzwanie?
No tak, wszyscy wyzwanie, to i ja wyzwanie. Nie będę gorszy.
No, z racji tego, że jesteś osobą trochę rozpoznawalną, to musisz przebiec dookoła tego baseniku, pozdrawiając swoich fanów.
Tak, a my będziemy tymi fanami. No co prawda trzy tylko fanki, ale no dobra.
Okej, dziwne to trochę jest, no ale dobra, no spróbujemy. Pozdrawiam was, widzowie moi kochani, wspaniali.
Cześć!
Dziękuję bardzo, że oglądacie nasze filmy.
Jesteś super, naprawdę!
Dzisiaj za zadanie przebiję ci piątkę, tak jest, przebijam piątkę moim fanom.
A mi przybijesz, proszę!
Tak jest.
Nie wierzę, kochani!
Jeszcze połowa dystansu, słuchajcie, już niedaleko. Wow, tam było ślisko.
Dobrze, że nasz idol się nie wywalił.
No właśnie.
To by było, no.
Biegniemy dalej, biegniemy,
Ale machaj
No.
biegniemy.
trochę, machaj, pozdrawiaj.
I pozdrawiam, pozdrawiam!
Dobra, zadanie wykonane.
Jej! Mamonia, teraz dla ciebie pytanie, czy wyzwanie?
Może tym razem pytanie, troszkę dla odmiany, bo cały czas były wyzwania.
Wow, zaskoczyłaś mnie. No dobra, skoro tak, to moje pytanie brzmi, na pewno jak byłaś młoda, byłaś...
Piękna.
Jaka?
<laughs> Piękna.
No piękna też, no to piękna jesteś cały czas, ale na pewno dużo rozrabiałaś, byłaś niegrzeczna. Jaka była najgorsza kara, jaką dostałaś od swoich rodziców? Taką, którą sobie zapamiętałaś?
Ojejku, ale to jak byłam takim dzieckiem, czy takim już troszkę większym człowiekiem?
No, <laughs> no zależy, która kara była gorsza.
<laughs> Jak byłam dzieckiem, to nie miałam tak za bardzo kar, ale potem już jak gdzieś byłam nastolatką i zaczęłam wychodzić na różne takie gdzieś imprezy czy coś takiego, najgorszą karą było to, jak mi właśnie mama zabroniła i wszyscy szli, moje przyjaciółki.
Oho, robi się ciekawie. A, na imprezę, na imprezę.
Tak, na imprezę była sobota, a ja zostawałam w domu.
Ujuju.
Tak, no to było bardzo przykro wtedy. No to w sumie były takie jedyne kary. Tata, pytanie czy wyzwanie? <laughs> Ja nie mam pytania, miałam.
No to pytanie tym razem. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie. Mówi, ja mam dla taty, ja mam dla taty. Wiedziałem, że ma wyzwanie, więc wziąłem pytanie, a mówi, że nie ma. Musisz wymyśleć teraz, no.
No to poczekaj, dobra. Ja mam pytanie odnośnie nauki. Czy jak byłeś w szkole, na przykład, nie wiem, w podstawówce, to uczyłeś się dobrze? Miałeś same piąteczki?
W podstawówce, powiem wam, u mnie to było tak. W podstawówce uczyłem się bardzo słabo, w liceum uczyłem się dobrze, a potem jak byłem na studiach, to nawet można powiedzieć, że bardzo dobrze. Jakoś u mnie tak ewaluowało, że uczyłem się coraz lepiej i lepiej.
Aha.
Myślałam, że powiesz, że nas...
To nie dziwnie trochę.
Czyli im starszy jestem, tym jestem mądrzejszy, można z tego wywnioskować.
No.
Chociaż nie widać może tego na naszych filmach za bardzo. <laughs> Ale
Szkoda, że nie wybrałeś wyzwania tego, które miałam dla ciebie.
<laughs>
To <laughs> wtedy już.
wtedy by to rozwiało wszelką wątpliwość, tak?
Aha, tak, tak.
Dobra, ja mam pytanie dla Moniki. Monika, pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Podejdź do latarni i z nią zatańcz, tak jakby na
Uuu, dobra.
No dobra, a my coś może śpiewamy w tym czasie.
To ja może o Sole Mio powtórzę.
O, dobra.
<laughs>
No jak śpiewa, a Monika...
I tylko ja będę teraz chłopem. Czy chce pani zatańczyć?
Będziesz...
La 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 la, jakieś obkrętasy. La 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 la
Kurde, coś się trzęsie ta moja pani.
la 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 la. Kurwa, żeby ta kulka nie spadła.
Wysoka partnerka.
La, la.
Dobra, już to jest jej głowa.
<laughs> To jest jej głowa, zobaczcie.
Trochę jest wysoka, ale no, nie narzekam.
No trudno, ale zadanie jak najbardziej zaliczone.
Pytanie czy wyzwanie? Agata.
Wyzwanie.
Tam jest takie coś, takie słupki są. I trzeba to przebiec slalomem, jak najszybciej.
Ale te wszystkie?
Tak, tak, między tymi słupkami taki szybki slalomik.
O kurde. Dobra.
Co ty na to?
Dobra.
No jesteśmy już tutaj pod tą wiatką. Bardzo sympatycznie. W lecie tutaj się odbywają jakieś przekąski pewnie.
Tak, tak, odbywają się przekąski.
<laughs> Odbywają się przekąski, a Agatka ma zadanie zrobić tutaj wyścig slalomem. 13 słupków jest.
3, 4.
13 kolumn. Dobra, pierwsza.
Agata!
Wow, jest szybka.
Agata!
Agata!
Daje radę, daje radę.
Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej, szybciej!
Zobaczcie. Zobaczcie, jak to trudno. Ale Agatka sobie radzi. Jest! Punkcik zaliczony.
Zaliczone!
Pytanie czy wyzwanie dla Moniki?
Uuu, no to pytanie.
To tutaj mnie troszeczkę zażyłaś, bo miałem fajne dla ciebie zadanie.
No to dobra, to może być...
Nie, dobra, jest pytanie, uwaga. Monika, niedawno zaczął się 2025 rok i teraz pytanie moje brzmi, jakie są twoje postanowienia na ten nowy rok?
Tak w sumie to nie mam dużo postanowień, ponieważ zawsze sobie coś postanawiam, a i tak tego nie robię. No wiecie, jak to zawsze, żeby się lepiej uczyć, to chyba każdego ucznia jest postanowienie, ale to czasem wychodzi oczywiście, ale zazwyczaj nie. <clears throat> Tak jak jest w moim przypadku. No i po prostu no, uczę się tak jak mogę i to jakoś się, wiecie, tak super nie poprawia, co nie? A tak w sumie to nie wiem, chyba raczej nie mam takich jakichś postanowień.
No to jeszcze takie pytanie pomocnicze, czy takim z jednym z tych postanowień mogłoby być to, żeby na przykład coraz bardziej i lepiej słuchać się rodziców?
Ale ja się słucham już bardzo dobrze.
O, już bardziej nie można.
Aha, więc anulujemy to pytanie.
No.
Agatka, mam dla ciebie pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Tam jest takie stado wron, zobacz.
No widzę, no.
Widzisz? Musisz pójść tam do nich i razem z nimi zakrakać.
A jak ucieknął?
To musisz sama zakrakać.
<laughs> To zawołaj je, żeby wróciły takim językiem wrońskim.
Dobra. Dobra, dobra, to idę.
Powoli, powoli, żeby się nie wypłoszyły. A jak się O! I co to było?
Poleciały.
Ale 4, 5, 6 zostało.
<laughs> No dobrze, ładnie, zakrakałaś, bardzo dobrze.
Ha!
Punkcik, punkcik.
Agata miała zawołać wrona, ale chyba im powiedziała, uciekajcie stąd, bo wszystkie od razu odleciały.
No.
Agatka, mam do ciebie pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Dobra, no to zobacz, tam jest taka lodziarnia i pójdź tam i udaj taką panią, która pracuje w lodziarni, a ja przyjdę i po prostu kupię loda, co nie? Lodziarnia, ale mam ochotę na loda. Dzień dobry, halo!
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja bym chciała kupić loda.
Słucham. A jaki smak?
A jakie są dostępne?
Czekoladowy, śmietankowy, cytrynowy, bananowy i oreowy.
To może oreowy.
Okej.
A proszę pani, a mogę 6 gałeczek? Bo jest tak mi się chce loda.
Może pani w kubeczku czy w wafelku?
Poproszę w wafelku.
Dobrze. Proszę bardzo.
U, dziękuję.
Za 6 gałek 1 000 000 złotych.
Słucham?
1 000 000 złotych.
Dobrze, dobrze, to kartą.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję. To chyba najdroższe lody w moim życiu, ale chociaż dobre.
Tata, pytanie czy wyzwanie?
O, Agatka coś wymyśliła, no to może wyzwanie.
Okej, to popatrz. Tutaj jest taka karuzela, prawda? Musisz wejść na tą karuzelę, zrobić takich 5 kółek i przypomnieć sobie dzieciństwo, jak byłaś na placu zabaw.
Aha. Uuu, no rzeczywiście, w dzieciństwie trochę się kręciłem. Mam nadzieję, że nie zapomniałem tej umiejętności. Tu dziwnie się kręci na tej karuzeli. 5 razy mam aż, tak?
<laughs> Tak, musisz tak zakręcić.
Uuu, jak to zrobić? O, ojejku.
<laughs> Okej.
No dobra.
Jaka pozycja.
Jeden.
1, no.
Szybciej!
Trochę powolna ta karuzela, no ale tu jakoś ciężko się kręcić.
<laughs> 2, musisz tak chodzić dookoła.
2. Aha.
Trzeba przechodzić.
No dobra, 3.
No, 3,
Jakoś ciężko mi jest. Uuu, trochę mi się w głowie kręci, powiem wam. Trochę mi się w głowie kręci.
4 i ostatnie.
4. Ale chyba za... Ło! 5, uwaga! Yeah!
5, brawo, dobrze.
Troszkę mi się kręci.
Myślałam, że się zaraz wywali.
Dziewczyny, pytanie czy wyzwanie? Dla was obu to będzie wspólne.
To wyzwanie bierzemy, wyzwanie.
Wyzwanie? Wyzwanie, dobra.
Jest dużo kaczek teraz, zobaczcie, ile sobie tutaj pływa. One pewnie są głodne, bo tu mało ludzi przychodzi. A tutaj mamy taki kaczkomat z ziarenkami, więc macie za zadanie nakarmić kaczuszki.
Okej, to już idziemy!
Dobra.
Kaczki już wiedzą, że chyba szykuje się obiadek, bo wyszły
Trwało.
No, bo już wyszły z wody, tak, no.
tutaj blisko. Zobaczcie, jak one chyba słyszą ten dźwięk.
Bo to jak będzie...
<laughs> Jest pokarm.
Hop, bierzemy i rzucamy.
I rzucamy kaczkom.
Dawaj, rzucaj.
Ciekawe, czy będą jadły.
Kaczko! O ja, jedzą!
Więcej im rzućcie, tyle
Jedzą.
Jak słodziutko.
kaczek.
Głodne. To dla nich dzisiaj taki obiad, nie?
Dobra, kaczuszki, myszki moje!
Tak. Teraz mało ludzi przychodzi tutaj nad zalew.
Tak normalnie to pewnie tutaj stąd sporo osób bierze, bo my sami kiedyś
Ej, no właśnie.
Ciekawe, jak to się
braliśmy, jak byliśmy.
Jak dużo, oni jak przyszli wszyscy.
Jakie słodziaki.
Ale tamte biedulki w wodzie nie mają.
No to niech wyjdą.
No ale zadanie zaliczone, prawda?
No. Tak.
No
W naszym
Tak.
pewnie.
challenge'u.
A ile przyjemności jeszcze przy tym.
<laughs>
Trochę się wydaje, jakbyśmy byli dzisiaj tutaj nad jakimś oceanem, prawda? Bo nie widać horyzontu. Zrobiliśmy sobie taki fajny spacerek, połączyliśmy to z challenge'em. Udany challenge, Agatka?
Bardzo udany, bardzo było fajnie, mi się bardzo podobało.
Podobało się. Wszystkie zadania wykonane, wszystkie
Tak.
Super.
Tak.
odpowiedzi odpowiedziane, czy tam pytania odpowiedziane. Mamunia, jakbyś to nazwała? Nie wiadomo jak.
Na wszystkie pytania udzieliliśmy odpowiedzi.
Nie wiadomo jak. <laughs> O, świetnie,
O, brawo, superancko.
Dziękuję.
świetnie.
Słuchajcie, a wam dziękujemy bardzo. Oczywiście dawajcie co?
Łapki
Łapki w
Łapeczki w
Łapeczki w górę.
górę, tak jest.
górę!
Klikajcie w miniaturki filmów, które teraz widzicie na ekranie.
Ekranie.
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
I wbijajcie oczywiście naszego Facebooka i Instagrama.
Instagrama i Facebooka.
Subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem.
Z dzwoneczkiem, do zobaczenia,
Cześć,
Pa,
pa!
pa!
pa!